Siemanko widzowie, z tej strony Fala. Nie jestem dzisiaj co prawda na tropikach, ale na Wołoskiej pięćdziesiąt sześć przed lokalem numer osiem. Idę zamówić burgera w Jeż i Pijesz. Słuchajcie, burgerki już zrobione, naprawdę bardzo szybko, bo myślę, że to nawet pięć minut nie minęło, no ale nie mieliśmy kolejki jakiejś wielkiej, nie Wróbel?
No.
Ym, I tak, mamy tutaj dwie pozycje. Jedno to jest bacon cheese, który jest, wiem, że z podwójnym sosem serowym i on trzydzieści sześć złotych kosztował. Natomiast drugi to jest Warsiawiak i on kosztował trzydzieści pięć złotych. Więc zaraz sprawdzimy, co się kryje, bo naprawdę te buły są giga. Ja nie wiem, czy nawet nie większe jak te buły giga buły u Isamu.
Gdzieś na boki. Przekrój wygląda zajebiście. Głodny?
A jak? Dobra, słuchajcie, zaczynam od bacon cheese'a. Spójrzcie, jak on wygląda w przekroju, fantastycznie po prostu. A ten ser, to jest sos serowy, który jest podwójnej ilości. Poza tym sosem podwójnym serowym jest sos autorski. Jest oczywiście wołowina, sałata i według tego, co napisane, prażona cebula. No i bekon. Więc sprawdzamy go. Ta bułka, ja już widzę, jest fajniutka. W samym dotyku, no po prostu. Buła jest po prostu przepyszna. I powiem wam, że po pierwszym gryzie mogę powiedzieć jedną rzecz. To jest na razie najlepszy burger, jaki jadłem tutaj na nagrywkach. Naprawdę. To jest najlepszy burger. Bardzo dobra wołowina. Pierwszy kęs ja spróbowałem wszystkiego. I spróbowałem tych sosów, i warzywa. No i bułka jest fantastyczna. Mięso, ten kotlet może nie jest jakiś nie wiadomo jak gruby, ale jest naprawdę bardzo smaczny. Dobre to jest. Zwykle jak się bierze sos serowy, to jest taki zwykle z on mdłe i w ogóle nie czuć tego sosu, nie Wróbel? A tutaj ten sos jest po prostu serowy, tak jak, jak cytując pewną osobę, serowe odurzenie możecie dopaść. Na słoność jest bardzo dobrze, mięso dobrze doprawione, jest bardzo soczyste. Bekon jest fajny, bo jest dobrze wysmażony. Tych warzyw nie ma jakoś bardzo dużo, no ale tutaj mi nie przeszkadza jakoś, bo dobrze to akurat współgra do całej reszty. Ta bułeczka jest taka słodziutka troszkę, nie? Tak lekki element słodkości. Patrzcie, ja tu jem, no kil-, kilka tam mi kawałków wypadło, ale ja to tak jem jak jem, ale yy, naprawdę to się bardzo dobrze trzyma, spójrzcie.
Nie przemięka.
Miejsce zostało polecone przez mojego znajomego. Trzeba mu będzie ufać. Pozdrawiam, Krzysiek. Kto by się spodziewał?
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Taka niepozorna buda z wyglądu na bazarku gdzieś tam ukryta na środku Mokotowa oferuje takie dobre burgery, no kurczę. Jak będziecie mieli okazję, to śmiało wpadnijcie, bo to jest świetne. Przynajmniej ta pozycja, ten bacon cheese, a ten sos serowy, super.
Zawsze mam strach przed sosem serowym, że będzie mdły. Tutaj kompletnie tak nie jest, ale ja bym chciał spróbować tego sosu serowego w połączeniu z jalapeno. To byłby po prostu miazga. Mamy bacon, wołowinę, jakaś tam warzywka, mamy ten podwójny ser, sos serowy i nie mamy jalapeno, które ja bym bardzo tutaj chciał, więc jeżeli można dobrać sobie składnika, na pewno można, to myślę, że to by był killer po prostu ten burger. Cóż mogę powiedzieć? Sos robi robotę. Przyszła pora na tego ancymona, czyli warszawiaka. I tutaj jest majonez, ketchup, kwaszony ogórek chyba, wołowina i tu jest taka nie jalapeno, ale salsa z jalapeno i prażona cebulka. Czy tu jest większy burger po prostu, w sensie ten mięso? Już po nim. No widać to salsę od razu. Taki dosyć prosty burger z ciekawym pazurem, tak mi się wydaje, bo taki ketchup, majonez to takie mocno standardowe. Do tego kiszony ogórek, no okej, ale mamy salsę z jalapeno i jestem bardzo jej ciekaw. No, jeżeli ktoś ma problem z ostrością, to może sobie śmiało przyjść na to i raczej nie będzie przerażony. Tutaj czuć cebulkę, aczkolwiek powiem, że mi tu kilka rzeczy wypadło. Dobre jest to mięso, tak samo. Po prostu ten kotlet chyba większy wyszedł, ale powiem wam, że ogólnie cała kompozycja, ten posmak kojarzy mi się z takimi, yy, z takim z P K S-ów, jak się brało kiedyś burgery. I mówi o samej otoczce tego burgera. I takie smaki dzieciństwa, yy, jak się jechało do Warszawy P K S-em albo z, to się właśnie, jak czekało, to kupywało właśnie w takiej budce ten ogórek kiszony i cebulka prażona. One właśnie wnoszą taki posmak i ketchup musztarda. I chyba o to chodziło w tym, bo kiedyś się jadło takie burgery i dlatego jest ta nazwa Warsiawiak, która nawiązuje po prostu do tego, co kiedyś jedliśmy. Salsa dodaje takiej właśnie pikanterii. Niezły jest ten burger, ale ja tamtego bym wolał ogólnie smakowo. I fajnie to się je, w ogóle nic nie masz suchego. Jest po prostu wszystko takie mega, mega soczyste. Bułeczka jest naprawdę mięciutka i lekko słodziutka, tak samo jak tam, bo jest taka sama. Ale ta salsa jest ciekawa, no bo ona troszeczkę tak leciutko ci tam na języku smyra, ale nie jest jakaś ostra, więc myślę, że nawet dla osób wyczulonych śmiało mogą to brać i zjedzą. Jak byś ocenił te burgery, Wróbel?
No, taka solidna ósemka.
Ja ogólnie...
Serowemu bym dał osiem i pół, a temu siedem i pół.
Ja właśnie, ja, ja bym temu dał siedem i trzy czwarte, siedem siedemdziesiąt pięć, a serowy to osiem i pół. Jakby było tam jalapeno dziewięć, to śmiało na spokojnie by miało. Jak następnym razem sobie przyjdę, to po prostu dobiorę do tamtego tego bacon cheese'a, dobiorę sobie jalapeno. Będzie dziewiąteczka jak nic, nagram shorta z tego. Bułka jest najlepsza zdecydowanie ze wszystkich, które jedliśmy. Jest bardzo smaczna. Bułka i samo była trochę bardziej napompowana, a ta była zbita taka bułka. Tutaj to w ogóle nie ma co porównywać. Jeżeli chodzi o mięso, to wszędzie generalnie było dobre mięso. Nie spotkaliśmy się, żeby było złe gdzieś. Tu jest bardzo dobre. I tak samo było bardzo dobre u hardkorowego koksa. Czy bym powiedział, które lepsze? Nie wiem. Kompozycja, która jest koło mięsa i koło bułki, była po prostu najlepsza. Może ósemeczkę temu nawet.
Mam, mam dobry posmak po tym. Dobra, ja daję temu ósemeczkę, osiem i pół dla tego serowego. Naprawdę to jest godne polecenia miejsca, a jesteśmy po prostu na jakimś bazarku. I można tu zjeść świetnego burgera. Jeżeli ktoś pracuje na Mordorze, to może śmiało zamawiać, no bo do, do Manieckiej tu jest rzut beretem. Widzę, jest, oni są na aplikacji Pyszne, Bolt Food, Wolt, przynajmniej mają naklejki, także praktycznie zewsząd możecie to zamówić. Spróbujcie sobie kiedyś, jeżeli będziecie mieli okazję, bo naprawdę warto, jest pysznie. Tylko słuchajcie, tutaj jest taki myk, że ja jak patrzę na godziny otwarcia, to jest napisane, że od czternastej do pierwszej w nocy, od poniedziałku do piątku. Więc jeżeli chcecie na lunch, no to musicie po czternastej dopiero zamówić. Minusik moim zdaniem, no bo jeżeli chciałoby się tutaj zgarnąć pracowników biurowych, no to powinno być otwarte od dwunastej. Tym miłym, burgerowym akcentem kończymy ten odcinek. Przychodźcie tutaj, naprawdę, warto im dać szansę. Komentujcie, czy ktoś tutaj był z was, a może znacie jakieś perełki w swoich rejonach, właśnie takich niepozornych miejsc. Taka zwykła budka, e, gdzie można zjeść coś świetnego, bo już jedno takie mieliśmy z kebabem greckim, a tutaj mamy kolejne, więc ja chcę takich więcej. Dawajcie znać, dawajcie subskrypcję, to jest bardzo ważne dla mnie. No i co? Najedzony to do domu. Ciao!